Cześć, w dzisiejszym odcinku test Huawei ShotX. Huawei shotx czy też shotx na niektórych rynkach jest dostępny pod nazwą Honor 7i, w związku z tym jeżeli traficie na telefon identycznie wyglądający i tak się nazywający, no to się nie zdziwcie. Natomiast jeśli chodzi o ten wygląd, to jest tutaj kilka rzeczy, które muszę pochwalić, jest też kilka rzeczy, które muszę zganić. Telefon na pewno jest świetnie wykonany ze szkła hartowanego z dwóch stron, na którym zresztą od początku naklejona jest folia, co również jest pozytywem, i dodatkowo z korpusu wykonanego z metalu, na którym znajdują się efektownie wyglądające szlify. Całość telefonu prezentuje się elegancko. Bryła jest również dość taka, powiedzmy, klasyczna, dość mocno zaakcentowana również. Boki są w zasadzie zupełnie płaskie, w związku z tym telefon można sobie na nich postawić. Podoba mi się też ten trik, który jest dostępny również w Huawei P8 Lite, że ramka dookoła ekranu jest czarna, w związku z tym, kiedy telefon jest wygaszony, wydaje się, że wyświetlacz rozciąga się od krawędzi do krawędzi. Minusy są jednak na tyle poważne, że psują moją ocenę designu urządzenia. Po pierwsze, telefon jest dość gruby, co w połączeniu z tymi zupełnie płaskimi bokami sprawia, że nieprzyjemnie trzyma się go w dłoni, czuć wyraźnie kanty, to nie jest nic fajnego. Druga ważna sprawa jest taka, że telefon wyróżnia się tym obrotowym aparatem fotograficznym i o nim oczywiście będzie później również w trakcie trwania tego testu szczegółowo. Natomiast muszę stwierdzić, że kiedy on jest złożony, to bardzo mocno wystaje z bry urządzenia, powstaje tutaj ostra krawędź. Ten aparat dodatkowo nie jest schowany w jakiejś ramce, tylko szkło jest dość blisko rzeczywiście na powierzchni i w związku z tym, że telefon się o niego opiera, kiedy leży na stole, to mam poważne obawy, czy bardzo szybko to szkło się po prostu nie zarysuje, niestety. Kolejna sprawa jest taka, że czytnik linii papilarnych, oczywiście o jakości którego również później wspomnę, jest tutaj położony na lewym boku urządzenia i to jest wyjątkowo niepraktyczne i niefajne położenie dla osób, które są praworęczne, a przecież jednak mamy większość takich osób. W związku z tym niewygodnie się do niego sięga, zupełnie nie rozumiem, czemu nie połączono go z klawiszem blokowania, który znajduje się na drugim boku, tak jak to jest na przykład w Sony Xperia Z5, czy Z5 Premium, czy Z5 Compact. To byłoby znacznie bardziej rozsądne. Niestety przez te błędy nie oceniam dobrze konstrukcji Huawei shotx. Oczywiście pamiętajcie również, że bateria w urządzeniu nie jest wymienna. Jest natomiast slot na karty pamięci, a urządzenie pracuje na dwóch kartach SIM, obie są w formacie nano. Ekran ma 5,2 cala i rozdzielczość 1080p, czyli 1920 na 1080 linii, co daje gęstość pikseli na poziomie 424 punktów na cal i to jest bardzo dobry parametr. W niektórych telefonach flagowych taką ostrość znajdziecie. Jeśli z kolei chodzi o typ matrycy, to jest to matryca IPS o również bardzo dobrych parametrach. Kąty widzenia są świetne, jasność również jest dobra, kontrast jest wyśmienity, kolory wyglądają w bardzo przyjemny sposób, są nasycone i przyjemne dla oka. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, nie mam żadnych zastrzeżeń, to jest po prostu bardzo dobry wyświetlacz. Smartfon pracuje na procesorze Snapdragon 616, to jest 8-rdzeniowa jednostka, w której 4 rdzenie są taktowane zegarem 1,5 GHz, a 4 pozostałe taktowane zegarem 1,2 GHz. Jest układ graficzny Adreno 405, są 2 GB pamięci operacyjnej. To jest zestaw, który zgadza się ze średniopółkowym statusem urządzenia. Jeśli chodzi o wydajność w testach benchmarkowych, telefon również spisuje się dokładnie tak, jak można byłoby sądzić. Natomiast niestety Huawei shotx jest dowodem na to, że testy benchmarkowe i specyfikacja na papierze sobie, a rzeczywistość sobie.
Niestety optymalizacja została przeprowadzona w fatalny sposób i telefon po prostu nie działa płynnie. Na każdym poziomie menu pojawiają się lagi, przerysowywania interfejsu, klatkowanie animacji, przełączanie się szybkie pomiędzy aplikacjami również nie jest możliwe w tym telefonie. Ja zupełnie szczerze powiem, nie pamiętam, kiedy ostatnio testowałem tak źle działający telefon. To jest powrót do przeszłości gdzieś w okolice niechlubnego Samsunga Galaxy Trend. Małym pocieszeniem jest to, że pamięci wewnętrznej jest sporo, z 16 GB na pliki użytkownika pozostaje 11. Telefon pracuje w chwili obecnej na Androidzie wersji 5.1 z nakładką systemową EMUI, czyli Emotion UI od Huawei i jak kania dżdżu potrzebuje aktualizacji, która rozwiąże problemy z wyjątkowo słabym działaniem, ze złą optymalizacją. Natomiast jeśli chodzi o sam interfejs, to on ma kilka fajnych trików. Podoba mi się fakt, że da się telefon wybudzić dwuklikiem, można również rysować litery jako symbole uruchamiające różne programy. Można również przyłożyć po prostu palec do tego czytnika linii papilarnych. On jest aktywny, w związku z tym nie trzeba nic wcześniej naciskać i telefon się odblokuje. Natomiast jeżeli chodzi o celność jego pracy, ją pochwalę, rzeczywiście to działa tak jak powinno. Jest na pokładzie również możliwość zmieniania motywów, w związku z tym można zmienić sobie wygląd interfejsu, można również skorzystać z menadżera telefonu, który pomaga rzekomo optymalizować pracę urządzenia, natomiast no niestety w tym telefonie nie pomaga, telefon nadal nie działa płynnie. Jest również możliwość włączenia aplikacji lustro i powiększenie, które działają dokładnie tak jak powinny, również mogą się przydać w codziennym użytkowaniu. Menadżer wielozadaniowości wyświetla z kolei duże podglądy ostatnio otwieranych aplikacji, jest również informacja o ilości wolnej pamięci operacyjnej. Można także zamknąć wszystkie programy pociągnięciem od dołu do góry. Podoba mi się również to, że w telefonie jest świetnie działający tryb prosty, który może przydać się osobom, które nie są zaznajomione jakoś specjalnie z obsługą smartfona, na przykład osobom starszym czy początkującym. Uważam, że on akurat w interfejsie Huawei działa po prostu rewelacyjnie, jest bardzo przejrzysty. Podoba mi się również to, że można poprzestawiać sobie klawisze domowe, które znajdują się na dole ekranu, te funkcyjne Androida. Można również je przenieść na taki wiszący przycisk, który można przenosić sobie dowolnie po ekranie i to może się przydać wtedy, kiedy chcecie wygodnie używać telefonu jedną dłonią. Cały interfejs ma mnóstwo ciekawych, fajnych trików, które rzeczywiście mogą przydać się w codziennym życiu. Od dłuższego czasu uważam, że nakładka systemowa Huawei jest po prostu bardzo praktyczna. Odtwarzacz muzyki ma ładny i nowoczesny interfejs, znajdziecie w nim możliwość odfiltrowywania plików, tych krótkich. Jest również opcja wyszukiwania muzyki w folderach, jest także funkcja wsparcia jakości dźwięku, która nazywa się DTS. Znajdziecie ją w ustawieniach urządzenia w zakładce dźwięk. Nie ma niestety equalizera i szkoda. Nie ma również opcji pobierania okładek, rzekomo jest, natomiast ja nie potrafię jej odnaleźć. Jeśli chodzi o samą jakość odtwarzanego dźwięku, telefon gra po prostu dobrze. Rzeczywiście niskie i wysokie tony są dobrze słyszane. Szkoda, że nie ma tego equalizera, korektora, dałoby się wtedy jeszcze dopasować barwę dźwięku do własnych gustów. Natomiast na pewno pochwalę telefon za to, że jest bardzo głośny. Jeśli z kolei chodzi o film, to telefon ma dedykowany odtwarzacz.
Dobre wsparcie dla kodeków i formatów na pokładzie i muszę również pochwalić fakt, że jest obsługa gestami. Można także otwierać sobie filmy w oknie pop-up. Charakterystyczną cechą urządzenia jest obrotowy aparat fotograficzny. To jest 13-megapikselowa matryca z podwójną dwutonową diodą doświetlającą scenerię, która jest zamocowana na zawiasie, w związku z tym robi zdjęcia zarówno z przodu, jak i z tyłu. Mechanizm pracuje bardzo solidnie, bardzo precyzyjnie w chwili obecnej. Da się robić zdjęcia w każdym jego ułożeniu, co jest pozytywem. Natomiast zawsze przy okazji takich mechanicznych części trzeba stwierdzić, że niestety istnieje jakieś tam ryzyko, że się obluzuje po jakimś czasie. Wyciągnięcie tego aparatu jest bardzo łatwe, bo jest tutaj specjalna szczelina na paznokieć. Jeśli chodzi o włączenie aparatu, to natychmiast jak uruchomicie ten mechanizm, to on się też włącza, w związku z tym to również fajne. Można również szybko włączyć aparat, dwukrotnie szybko wciskając klawisz głośności w dół. Interfejs nadal jest inspirowany tym w iPhone'ach. Mamy więc tryby główne, które można zmieniać przeciągnięciami, w tym tryb fotografii, dobrego posiłku do robienia zdjęć jedzeniu i makijaż cyfrowy. Jest też dostęp do fajnie wyglądających filtrów. W trybie zdjęć można także dodatkowo uruchomić sobie podtryby, np. HDR, panoramy, ujęcia z wieloma punktami ostrości, ale niestety nie ma trybu ręcznego, jego tutaj nie szukajcie. A jeśli chodzi o jakość, jest po prostu dobrze. Detali jest sporo, kolory prezentują się naprawdę fajnie. Tryb HDR daje nieco zbyt dramatyczny efekt, ale jest na pewno skuteczny. Aparat Shot Xa nie rozczarowuje, to jest solidny średniopółkowy sprzęt i jego średniopółkowość zdradza jakość zdjęć robionych w ciemniejszych sceneriach. Widać na nich szumy, ilość detali mocno spada. Telefon na pewno jest też gratką dla samopstrykowiczów, bo dzięki temu obracaniu aparatu ShotX ma jeden z najlepszych aparatów do selfie na rynku, a na pewno najlepszy w tej cenie. A jeśli chodzi o nagrywane wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością 1080p. Filmy są bardzo płynne, mają również bardzo ładnie wyglądające kolory, ale ilość detali na nich rejestrowana jest dobra, a nie świetna. Telefon obsługuje sieć LTE, na pokładzie są domyślnie dwie przeglądarki Chrome i Internet, natomiast niestety obsługa sieci nie jest wygodna, dlatego że telefon po prostu laguje, przycina się i to we wszystkich programach do przeglądania internetu, jakie możecie na nim próbować zainstalować. Jeśli z kolei chodzi o czas trzymania na jednym ładowaniu, telefon spisuje się dokładnie tak, jak można byłoby sądzić. 2 dni w cyklu mieszanym to jest powiedzmy rzecz do osiągnięcia. Jeżeli telefon mocno dociśniecie, po jednym dniu telefon trzeba będzie naładować. Podsumowując, Huawei ShotX to ciekawy eksperyment ze strony producenta, telefon, w którym można znaleźć kilka naprawdę fajnych cech. Aparat fotograficzny obrotowy może być bardzo kuszący dla miłośników zdjęć typu selfie. Wyświetlacz jest również pozytywem urządzenia, bardzo pochwalę również jakość wykonania, która jest topowa. Natomiast niestety te wszystkie pozytywy bledną strasznie w starciu z tym, że urządzenie nie działa jak powinno. Telefon jest po prostu strasznie zmulony, zlagowany, zacina się na każdym kroku i co z tego, że jest piękny wyświetlacz albo świetny aparat, skoro nie da się tymi funkcjami nacieszyć, bo po prostu się nie włączają w odpowiednim tempie i strasznie drażnią. W związku z tym, że Huawei ShotX ma potencjał, życzę Huawei'owi, żeby bardzo szybko naprawił działanie tego telefonu aktualizacjami. Dopóty tego nie zrobi, telefonu niestety nie polecam.
A jaka jest Wasza ocena Huawei ShotX? Ja muszę przyznać, że dawno już nie byłem rozczarowany jakimś modelem tego producenta. Muszę też się przyznać, że potwierdzałem sobie w różnych źródłach to, że telefon nie działa jak powinien. Robert Nawrowski też testował Huawei shotx i miał dokładnie takie same problemy z działaniem, w związku z tym to nie jest tylko i wyłącznie przypadek tego jednego egzemplarza, który ja trzymam w dłoni. Niestety, natomiast napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Czy to jest jakiś początek złej passy Huawei, czy może po prostu tylko jakaś tam czkawka. Myślę też, że dobrą alternatywą dla tego telefonu, jeżeli chcielibyście go kupić, jest Huawei P8 Lite o bardzo podobnych parametrach w wielu względach. W związku z tym lepiej sięgnąć po tamten model. Oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania smartfonowe, zapraszam również do sekcji komentarze. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!